Co jeśli najbliżsi mówią: przesadzasz, zwolnij, to niezdrowe, to boli. I Jezus też to usłyszał. Stawianie granic w miłości nie jest jej zaprzeczeniem. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mógł. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Jak to mogło wyglądać z perspektywy Jezusa? Tłum nie daje mu jeść. Bliscy wchodzą, żeby go powstrzymać, bo odszedł od zmysłów. Dobre intencje, ale brak zrozumienia jego osoby. Co może dziś mówić do mnie ta scena? Wierność Bogu czasem przechodzi przez korytarz niezrozumienia. Jej znak rozpoznawczy to pokój, nie bunt. Jezus nie walczy z rodziną, idzie dalej w posłuszeństwie Ojcu. Jakie popełniam błędy, znajdując się w takiej sytuacji? Albo łamię swoje powołanie, to do czego czuję, że wzywa mnie Bóg, żeby wszystkim było miło. Albo zaczynam łamać ludzi, żeby mieć święty spokój. Jedno i drugie zostawia gorycz i wpędza w osamotnienie. Jak znaleźć złoty środek? Powiedz spokojnie tak Panu i uprzejmie nie temu, co cię od niego odciąga. Tłumacz krótko dlaczego, nie tylko co, ale znajdź chwilę, żeby wytłumaczyć, jakie są twoje potrzeby, jakie są twoje motywacje i poproś tą drugą osobę o zrozumienie. I nie rezygnuj z czułości. Po czym poznam, że idę w dobrym kierunku? Po pokoju, który nie znika po rozmowie i po tym, że miłość zostaje, nawet jeśli zdania się różnią. Jezu, proszę Cię dziś, daj mi łagodną odwagę. Serce delikatne, ale stanowcze. Serce, które potrafi wybierać to dzieło, do którego Ty mnie powołujesz, a przez to stawiać granice z miłością tym, którzy próbują mnie od tego odwieść. Amen.